Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o astaksantynie. Jest taka mała i ma niesamowitą moc. Mogę ją spokojnie nazwać rycerzem ochronnym mojego organizmu. Astaksantyna to połączenie najlepszych przeciwutleniaczy. Algi, witamina C, witamina E i ekstrakt z borówki. Taka malutka, a dodaje energii na cały dzień i mogę funkcjonować na pełnych obrotach od rana do naprawdę późnych godzin wieczornych. Ona zwalcza wszelkiego rodzaju bóle stawów, mięśni, kości, migrenowe, głowy, dziąseł, zębów. Wszystko. Nie leczę zębów. To, żeby było jasne, żebyśmy się rozumieli na początku. Ale wspomaga otoczkę. Ona reguluje poziom y, ciśnienia, poziom krwi. Wypycha zmarszczki na zewnątrz. Dzięki niej y, jesteśmy gładsze, jędrniejsze. Działa na wytrzymałość naszych mięśni, naszego organizmu. Jest niesamowita, naprawdę niesamowita. W moim domu króluje już od dwunastu lat. I z perspektywy czasu są to najlepiej zainwestowane pieniądze. Pieniądze w nasze zdrowie. Zdrowia bardzo często życzymy, ale zdrowie musimy wybrać. Ona wymiata wolne rodniki w naszym organizmie, działa na stres antyoksydacyjny. Wolne rodniki się tworzą i nie mamy na to wpływ. To prawda, ale rzadko kto z tego korzysta. Ona je wymiata, ona je czyści. Ona działa antynowotworowo. Jedno opakowanie to nie jest wielki koszt. Polecam Ci. Wypróbuj, jak zadziała na Ciebie i napisz do mnie, bo jestem tego bardzo ciekawa. Jak będziesz chciała wiedzieć, chciał wiedzieć, jak działa na moich bliskich, na mnie konkretnie, daj znać. Bo mogłabym mówić od rana do wieczora. Naprawdę mamy tyle historii z efektów działania astaksantyny. A jak w ostatnim czasie dziewczyny piszą, zamów mi te czarne tabletki, bo mam więcej energii, bo czuję się lepiej po południu, bo nie mam spadku braku tego, tej energii, to jest naprawdę najprzyjemniejsza rzecz. Od energii się zaczyna, a potem idzie za tym cała reszta. Polecam. Wypróbuj i daj znać.